Pracuję w firmie Cybercom, ponieważ
Jest rozwijająca i przede wszystkim mam kontakt ze świetną ekipą ludzi.
Można realizować wiele ciekawych, interesujących projektów. Nie siedzi się ciągle w tym samym, co chwilę robi się co innego, nie można się nudzić.
firma dla ludzi z pasją. Mam tutaj bardzo wiele możliwości rozwoju i pracuję z bardzo dobrymi specjalistami.
Ludzie pracujący w Cybercomie to ludzie otwarci, weseli, profesjonaliści.
No ja na przykład.
Atmosfera jest naprawdę niesamowita.
Elita, zdecydowanie elita.
Nic dodać, nic ująć.
Cybercom to
Fajna firma, ponieważ można się tutaj e, odpowiednio rozwijać,
Spotykać ciekawych ludzi,
pracować z nowymi technologiami.
Świetne miejsce na robienie kariery i współpracę, współpracę z ludźmi.
firma dla ludzi, którzy chcą czerpać przyjemność z tego, co robią.
mieć fun po prostu z tego, że się pracuje.